Po wielu latach oczekiwań pruszkowscy sympatycy sportów walki otrzymali wspaniały prezent wiosenny. trzynastego kwietnia odbył się pierwszy pruszkowski turniej bokserski, będący jednocześnie Pucharem Mazowsza Kadetów pod honorowym patronatem prezydenta miasta Pruszkowa. Organizatorem był Klub Bokserski Pruszków oraz Warszawsko-Mazowiecki Związek Bokserski.
Nasz turniej odwiedziło, odwiedzili zawodnicy z dziesięciu klubów bokserskich. E, reprezentują różne kluby. Cztery kluby z Warszawy, klub Hajnówka, Nowy, Świt Nowy Dwór Mazowiecki, dwa kluby z Radomia, e, Braniewo i, i to mniej więcej te kluby, które nas odwiedziły. Jest, jest to turniej kadetów i młodzików e, zrzeszonych w Mazowieckim Związku Okręgowym Bokserskim.
W hali sportowej M O S trzydziestu dwóch kadetów stoczyło szesnaście zaciętych i pełnych emocji walk turniejowych, trwających trzy rundy po dwie minuty, stoczonych w czternastu kategoriach wagowych. Zwycięzcy oprócz sportowego prestiżu zostali uhonorowani pucharami i medalami. Wyjątkowo młodzi reprezentanci klubu bokserskiego Pruszków, adepci bokserscy, zaprezentowali nabyte umiejętności w walkach pokazowych. Turniej zaszczycili obecnością niecodzienni goście, elita światowego pięściarstwa. Paweł Skrzecz, wicemistrz olimpijski świata i Europy, zdobywca brązowego medalu Pucharu Świata oraz wielokrotny mistrz Polski, który tym razem wystąpił w roli sędziego punktowego i ringowego.
Sekcja dawno, dawno, dawno to istniała, mieli, mieli, mieli dobry potencjał, później to się jak nie wiadomo skąd, ni, ni z łyżki, ni z pietruszki urwało. No fajnie, że wracają na arenę e, tą bokserską, że, że będzie na, następna czarna plama wymazana. Będzie fajnie posędziować tym zawodnikom.
W roli trenera wystąpił Grzegorz Skrzecz, brat bliźniak Pawła, również olimpijczyk, brązowy medalista Mistrzostw Świata, Europy, wielokrotny mistrz i medalista Polski, a przede wszystkim częsty gość na imprezach sportowych i spotkaniach z młodzieżą naszego miasta.
Po wielu latach, po wielu, wielu latach pięściarstwo wraca do, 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 do Pruszkowa. Przyjechała śmietanka kadetów, no na pewno y, sprawdzić się przed y, Eliminacjami do Mistrzostw Polski, bo zaraz zaczną się, za dwa tygodnie zaczną się eliminacje do Mistrzostw Polski. Każdy przyjechał się sprawdzić, każdy przyjechał zobaczyć, na co go stać i, i to przetarcie jest bardzo dobre, tak? I turniej fajnie zorganizowany, aby więcej takich turniejów.
W podobnej roli co Paweł Skrzecz wystąpiła Patrycja Skrzecz, córka Grzegorza, była zawodniczka, a obecnie sędzia bokserski.
W wieku bodajże trzech lat założono mi rękawice i już z rodzeństwem, yy, żeśmy się, jak to mówi po domowemu, naparzali. <laughs> Więc to jest u nas, ten, ten boks jest u nas w domu i, i to jest, to nie zanika. Yy, I ojciec, i wuj yy, przekazują nam te tradycje, uczą nas, trenują. Bracia y, wszyscy, i Sebastian, i Piotrek, i Rafał też trenują. Wszyscy mamy coś wspólnego ze sportem. Jesteśmy w tym, to jest nasze życie.
Niespodzianką na wydarzeniu była również obecność Macieja Sulęckiego, rodowitego warszawianina, który rozpoczął przygodę z boksem w wieku jedenastu lat i jako amator stoczył sto czterdzieści walk, z tego sto dziesięć wygrał. Trzykrotnie zdobył tytuł Mistrza Polski Juniorów oraz między innymi pas Rzeczpospolitej Polskiej. Na ringu zawodowym stoczył dwadzieścia dziewięć walk, dwadzieścia osiem wygrał, z czego jedenaście przed czasem. Poniósł tylko jedną porażkę. Aktualnie przygotowuje się do zaplanowanej w U S A na koniec czerwca walki o tytuł Mistrza Świata W B O wagi średniej.
Co sprowadza ciebie do Pruszkowa?
Rodzeństwo głównie, tak, bo tutaj boksują, zawsze ich wspieram, kiedy mogę, to jeżdżę, a więc tak naprawdę e, dzięki nim d- głównie tutaj jestem. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być, bardzo się cieszę, że coraz więcej takich imprez, że, że młodzi boksują, nabierają doświadczenia, e, a więc no głównie oni, tak, poza tym jak ja tu przyjeżdżam, patrzę na tych młodych chłopków, to widzę siebie tak parę lat temu, a więc fajnie wrócić do przeszłości.
Jak informują organizatorzy, w planach jest, aby pruszkowski turniej stał się imprezą cykliczną.